Co się dzieje, szanowni państwo, w Polsce ludzie nie dowierzają, jak to jest możliwe, że zagraniczne korporacje jak Auchan płacą Polakom nawet dwa razy mniej na rękę, ale w Polsce wszystko już jest w danym momencie droższe. Szanowni Państwo, Polacy się zastanawiają, jak to jest możliwe, że w takim miejscu jak to trzeba płacić dwa razy więcej, nie trzeba używać gazu, nie trzeba używać witaminy D, kupować butów na zimę. Szanowni Państwo, nieruchomości są trzy razy tańsze, kredyty tańsze, ceny nie, w sklepach są już znacznie tańsze aniżeli w Polsce, prawda? Dzisiejsza pogoda to dwadzieścia dwa, jutro dwadzieścia jeden, dwadzieścia jeden, dwadzieścia jeden, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, w nocy po szesnaście, czternaście stopni nie trzeba gazu używać, tak jak w danym momencie w bardzo zimnej Polsce, w której dzisiaj, szanowni Państwo, jest bardzo, bardzo zimno i przychodzą bardzo wysokie rachunki za gaz, a jak nie, to musisz palić drewnem i węglem po to, żeby mieć ciepło w domu, a jak nie, to zamarzniesz. A jak nie, no to drogi gaz, a jak nie drogi gaz, szanowni Państwo, no to drewno i węgiel i dwie godziny dziennie palenia i cuchnięcia tym dymem i wąchania tego dymu. Tak to właśnie jest, szanowni Państwo, ale nam się wpaja, że my gonimy Hiszpanię. Jednak to, szanowni Państwo, w Hiszpanii bułki, bagietki, woda, kawa, banany, pomarańcze, mąka, woda, mleko, ryby, jaja, ser, cukier, olej, ziemniaki, piwo, wino, woda, czekolada, makaron, lody, wołowina, pasta do zębów, proszek do prania, Coca-Cola, ryż, mleko dla dzieci, jedzonko dla dzieci, ale nie Gerber, bo u nas Gerber jest tańsze, ale kurczaki, piersi z kurczaka, wieprzowina w tej samej cenie, snickersy, Marsy, Nesquik, ziemniaki, pomidory, a nawet mrożona i świeższa pizza jest tańsza niż w Polsce. Wszystkie te produkty, szanowni Państwo, w tak zwanym Alcampo, czyli części Auchan, czyli takiego odpowiedniku polskiego Auchan, trzeba płacić pracownikom dwa razy więcej. No ale żywność, szanowni Państwo, jest tam dwa razy tańsza, bardzo często nawet trzy. No ale większość rzeczy jest po prostu tańsza troszeczkę od polskich żywności albo w tej samej cenie. U nas tylko są herbatki tańsze, szynka, no ale u nas jest jedna szynka jest dobra, druga jest badziewiasta, no i chleb jest u nas tańszy i tak jak wspomniałem wcześniej, u nas jedzonko Gerber jest tańsze, bo mamy fabrykę, szanowni Państwo, w Polsce Gerbera, ale cała reszta jest droższa, jest tragedia w Polsce, szanowni Państwo, wmawia się nam, że my gospodarczo idziemy do przodu. Jak idziemy gospodarczo, jeżeli w Hiszpanii, o której nam się opowiada, szanowni Państwo, yy, nie trzeba gazu, nieruchomości są trzy razy tańsze, kredyty tańsze, płacą dwa razy więcej w, w zagranicznych korporacjach, które sprzedają produkty żywnościowe, no ale u nas te produkty żywnościowe już są droższe niż w tamtych, szanowni Państwo, sklepach, więc ludzie się zastanawiają, jak to jest możliwe i proszą o jeszcze. Dzisiaj, szanowni Państwo, sprawdzimy parówki. Parówki, szanowni Państwo, sprawdzimy tak zwane parówki. Nawet nie wiedziałem, że mają parówki. Myślałem, że mogą nie mieć parówek. No, to są hot dogi po prostu. My Polacy myślimy, że parówki są takie polskie. Zobaczmy najpierw szybka lekcja angielskiego, jak się mówi parówki. Spróbuję zgadnąć, spróbuję sam przeczytać, aby zobaczyć, czy ten hiszpański rzeczywiście jest taki łatwy. Salchichas pewnie. Salchichas. Wydaje mi się, że salchichas. I mówię na serio, wcześniej nie sprawdzałem.
Salchichas.
Ojej, no szanowni Państwo, no przyrzekam, nie sprawdzałem wcześniej, nie sprawdzałem, przeczytałem pierwszy raz w życiu ten wyraz, salchichas.
Salchichas.
Szanowni Państwo, naprawdę pierwszy raz w życiu przeczytałem ten wyraz i nawet ja hiszpańskiego nie znam, ale jest taki, taki łatwy po prostu, że jak czytasz, to nawet nie musisz się go uczyć właściwie, prawda? No taki łatwy jest hiszpański, salchichas, bardzo łatwo. E, proszę bardzo, a to w takim razie po ile u nich są parówki? No może parówki będą u nas tańsze, szanowni Państwo, może u nas jakieś parówki będą tańsze. Zobaczymy, po ile są najtańsze parówki. Nie, no nie będą tańsze raczej u nas parówki, bo widzimy, że najtańsze parówki z takim kciukiem to są po trzy dwadzieścia cztery, czyli po dwanaście trzynaście złotych. Tutaj troszeczkę lepsze po trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście złotych, prawda, siedemnaście. Tutaj zaś mamy po dziewięć złotych za kilogram. Tu mamy, szanowni Państwo, jakieś lepsze, takie po dwadzieścia pięć, po dwadzieścia siedem złotych za kilogram. Tu mamy jeszcze lepsze, jakieś takie po czterdzieści pięć złotych, za, po czterdzieści cztery złote za kilogram. No ale te najtańsze za kilogram kosztują dwanaście złotych, nawet za dziewięć złotych widzimy Frankfurt, Frankfurt, bo generalnie za granicą to parówki się nazywa, bardzo dużo tych parówek nazywa się Frankfurterki, prawda? Frankfurter, czyli ta taka niebieska kiełbasa. Tak się przyjęło po prostu w Europie i bardzo dużo po prostu tych kiełbas się nazywa bodajże z niemieckiego chyba, prawda? Widzimy, ile tych kiełbasek jest. Zobaczmy, co jest dalej. Tu są jeszcze droższe, prawda? No ale tutaj są takie za czterdzieści cztery za kilo, prawda? Tutaj widzimy dwadzieścia jeden za kilo złotych, prawda? Czyli mamy takie za dziesięć złotych za kilo, nawet za dziewięć złotych za kilo, ale są po dwanaście, trzynaście, po dwadzieścia, po dwadzieścia pięć, po prostu tanio, tak? No są też drogie, takie po czterdzieści, po trzydzieści. Widzimy tutaj na przykład ta, ta, taki do hot dogów, jak sześć czterdzieści siedem, no to sześć razy cztery, no to tam jest dwadzieścia siedem złotych za kilo, prawda? Czyli o, już, już mówmy tak, no za dziewięć złotych kupimy, najtańsze, potem to jest dziesięć, dwanaście, trzynaście, następnie jest następny poziom piętnaście, szesnaście, siedemnaście, do dwudziestu pięciu złotych bardzo duży wybór, yy, a reszta jest, dużo jest drogich, po czterdzieści, po czterdzieści pięć, a nawet są po osiemdziesiąt. No jest bardzo duży wybór po prostu frankfurterek w Hiszpanii. Może dlatego, że bardzo dużo Niemców mieszka w Hiszpanii, szanowni państwo, i bardzo dużo tam odwiedza tą Hiszpanię. No zobaczmy w takim razie, co się święciło u nas w Polsce. Il, ile za kilo? Widzimy, tutaj mamy trzydzieści jeden za kilo, szanowni państwo, e, trzydzieści jeden za kilo, e, trzydzieści jeden za kilo Tarczyński, Dolina Dobra trzydzieści pięć. No i proszę bardzo, nawet nie wiedziałem, że berlinki to są takie tanie, prawda? dwadzieścia siedem pięćdziesiąt sześć, prawda? Są berlinki, są parówki. O, berlinki po dziewiętnaście złotych, bardzo tanie berlinki, czyli, ale to jest dalej dwadzieścia siedem, a u nich najtańsze są po ile? U nich najtańsze są po U nich najtańsze były po dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście. Weźmiemy tutaj cena rosnąco, bo tutaj można sobie kliknąć u nas na tym polskim akurat cenę rosnąco i takie najtańsze będą nam wyskakiwać. Zobaczmy, po ile są. trzydzieści sześć poszukujemy za kilo najtańsze. trzydzieści sześć, czterdzieści. Eee, o, jest. Najtańsze są po dziesięć. Czyli tak jak u nich. U nich najtańsze były po dziewięć za kilo. Proszę zobaczyć, najtańsze są po dziewięć za kilo, po dziesięć trzydzieści dziewięć u nas za kilo, u nich po dziewięć tam były mniej więcej, prawda? Yy, szanowni Państwo, dziesięć za kilo, no mamy w tej samej cenie, bo proszę zobaczyć, Tarczyński ma po czterdzieści cztery za kilo, jakieś tam Polanki po trzydzieści siedem, tak? Yy, tu jakieś serdelki po trzydzieści, czyli u nas też od dziesięciu najtańsze się zaczynają, no ale większość to jest nie po piętnaście, tylko raczej po dwadzieścia, dwadzieścia pięć, trzydzieści, prawda? Jeden rodzaj takich najtańszych jest po dziesięć czy po dwanaście. Oni mają większy wybór tańszych, no ale generalnie reszta jest mniej więcej w tej samej cenie. U nas brak jest takich bardzo, bardzo drogich. U nich po prostu jest bardzo wysoki wybór tych frankfurterek. O, tutaj hot dog jest jakiś za piętnaście dwadzieścia dziewięć, widzimy, za kilogram, tak? U nich jest bardzo, yy, bardzo, bardzo duży wybór. Tych tańszych jest więcej, u nas średnich jest duży, ale u nich jest bardzo dużo drogich też, prawda? No niektórzy lubią może bardzo drogie, takie wiecie, no sto złotych za kilo tam nawet mieli, prawda? Co niektóre, proszę zobaczyć, tam szesnaście euro, tam dziewiętnaście euro, no to takie siedemdziesiąt złotych za kilo, prawda? E, tam dalej były, proszę, piętnaście złotych, piętnaście funtów euro za kilo, prawda? Bardzo dużo, tak? No ale generalnie jest bardzo dużo takich tanich, po prostu jakieś produkty premium. Szanowni Państwo, także więc widzimy, że do naszej loży e, tanich produktów w sklepie Alcampo w Hiszpanii, czyli dla nas Polaków takim odpowiednikiem jest Auchan. Szanowni Państwo, e, nawet parówki są w tej samej cenie, a może nawet tańsze, w zależności od tego, jaki tam jest rodzaj tych parówek, bo to trzeba sprawdzić, bo tu, a nie, tu mamy po dwanaście złotych, widzimy, tu są po dwa pięćdziesiąt dziewięć złotych, prawda? Szanowni Państwo, ta sama cena, a może nawet tańsze, ta sama cena. Kupimy w tej samej cenie. Tam co tutaj. Zapraszam do subskrybowania kanału na YouTube, klikania łapeczki w górę, merytorycznego komentowania, a przede wszystkim do kliknięcia w dzwoneczek notyfikacyjny, dzięki czemu będą otrzymywali Państwo powiadomienia o najnowszych e, e, produkcjach z Formuła Nieruchomości na YouTube. Zapraszam do kliknięcia w subskrypcję, w, w dzwoneczek notyfikacyjny, a także w e, kliknięcie lajka, kciuka do góry, aby algorytm się nasycił. I jeszcze na sam koniec
Salchichas.
Salchichas, szanowni Państwo. Zapraszam już wkrótce, do usłyszenia.
Salchicha.